Dzień dobry Państwu, dzień dobry dzieciaczki, moi, moi najmilsi czytelnicy. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego kwietnia, a więc obchodzimy jak co roku Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. I z tej oto okazji chciałabym dla wszystkich tych, którzy za bardzo nie lubią czytać, przeczytać pewną książeczkę i myślę, że po przeczytaniu jej polubicie książki. Autorką książeczki jest pani Emma Perry. Tytuł książeczki Nie lubię książek, koniec, kropka. Bohaterką książeczki jest pewna mała dziewczynka. Pewnego razu była sobie dziewczynka o imieniu Michalina. Dziewczynka ta nie lubiła książek. Nie lubiła i już. Koniec, kropka. Ale w pokoju Michaliny ciągle ich przybywało. Dostawała książki na urodziny. Książka? O, dziękuję. Albo jako nagrodę. Jeszcze jedna książka? Naprawdę? Dostawała książki nawet od tak, po prostu. Ale ja nie lubię książek. Nie lubię i już. Koniec, kropka. Uparcie powtarzała Michalinka. Dziewczynka używała książek do wielu różnych rzeczy. Budowała z nich schodki, by dosięgnąć swojej sekretnej półeczki. Blokowała książkami drzwi, chowając się przed swoim młodszym bratem. Używała ich nawet jako saneczek, którymi bum, bum, bum zjeżdżała po schodach. Lecz ani trochę nie interesowały jej historie zapisane w książkach. Aż pewnego dnia, gdy Michalina zdążyła już zjeść obiad z dwóch książkowych talerzy, pożonglować trzema książkami, a potem zrobić kapelusz czterech kolejnych, książki uznały, że miarka się przebrała. Chciały zostać w końcu przeczytane. Postanowiły natychmiast działać. Jeszcze tej samej nocy, gdy Michalina układała się wygodnie w swoim łóżeczku, zaczęło dziać się coś niezwykłego. Otóż w rogu jej pokoju rozległ się harmider, zgiełk, rwetes. Hałas wzmagał się coraz bardziej i bardziej, aż Książki, książki były wszędzie, świszczały i furkotały po całym pokoju, podskakiwały i trzepotały Michalinie nad głową. Uciekajcie stąd, wołała dziewczynka. Mam lepsze rzeczy do roboty niż zajmowanie się książkami. Jednak książki fruwały po pokoju jeszcze szybciej i trzepotały kartkami jeszcze głośniej, aż Michalina zaczęła spadać. Rozległ się szelest, zgrzyt, odgłos przewracanych kartek i Michalina znalazła się na moście zwodzonym. Witaj, młoda damo, proszę, pozwól mi przejechać. Czekają mnie tam niezdobyte zamki i niezwyciężone smoki, rzekł rycerz. Ojej, naprawdę? Czy i ja mogę pojechać z tobą? To osobliwa prośba, jak na kogoś, kto nigdy nie chciał przeczytać mej historii, odparł z uśmiechem. To nie w porządku, oburzyła się Michalina. Fascynujące tajemnice, misje kosmiczne, a teraz rycerska przygoda. Ja też chcę brać w nich udział. W rzeczy samej. Szkoda, że zawsze miałaś lepsze rzeczy do roboty niż zajmowanie się książkami. Po czym rycerz pogalopował na kolejną stronę książki, zostawiając Michalinę samą na pustej stronie, bez żadnej historii, bez żadnych przygód, zupełnie bez niczego.